Ryby, ryby, ryby. W dzisiejszym odcinku słów kilka o P Z W. Dawno nie było, także czas powrócić do tego tematu, sprawdzić, co w trawie piszczy. I dwie miejscówki, relacja z dwóch dni, także zapinajcie pasy i jedziemy! Uh! Jaka dziwna łuska została, taka malutka. Kładziecie sobie mniej więcej, gdzie ten hak będzie wystawał, czyli coś takiego to będzie. On jest za duży, to pięć złotych.
pięć złotych.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Popatrzcie, jak cichutko, tak majestatycznie unosi się. Wędkarze to nie jest Polski Związek Wędkarski. Wędkarze nie cierpią Związku Wędkarskiego. Ryby, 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 witajcie. No, pada na zmianę deszcz, także nie, mo- nie mogę powiedzieć, że jest słonecznie, nawet chyba idzie burza, o tam. Zobaczcie, jak ciemnica, tam ciemnica, mniej więcej w tamten rejon będziemy jechać. Jedziemy dzisiaj we dwójkę, jak dwa chłopy z Mikołajkiem, na szczupaki. Tylko szczupak tylko i wyłącznie nas interesuje. Początkowo mieliśmy jechać na takie nowe łowisko, ale sobie to jeszcze zostawimy na może lepsze warunki, bo tam i tak będzie ciężko chodzić, bo jest niecywilizowane. To za kilka filmów zobaczycie pewnie, albo może i w następnym. A póki co na sprawdzony temat, stawy Cyranowskie w Mielcu, szczupaki. Ostatnio połowiliśmy, także teraz może się uda złowić jeszcze większe i tego się trzymajmy. Także zapnijcie pasy, kto ma przygotowany, to przynieście sobie sok z gumi jagód, chipsy, popcorn, co tam chcecie i zapraszam na wędkarską przygodę z Luciem Łowcą i z Mikołajem Łowcą.
Jo!
Ryby, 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 jedziemy. Woo! Jesteśmy, słuchajcie, nie ma nikogo. O nie, tam są auta. Czyli szlaban jest otwarty.
Ale na grunt łowią.
Na grunt łowią. Ale my tutaj sobie i tak zostawimy na parkingu samochód chyba, bo tutaj chcemy zacząć rzucać, nie?
Tutaj, no.
Także tu staniemy. I tu zaczynamy! Myliłem się niestety, bo przez szybę nie widziałem. Słuchajcie, tutaj widzę już dwóch spinningistów. Tu dwie osoby pewnie gdzieś siedzą w okolicach tego domku i tam jest jeszcze jakaś ekipa, chyba nawet z przyczepą kempingową, więc jest trochę wędkarzy. Ostatnio stąd zaczynaliśmy, szliśmy tak i dzisiaj to powtórzymy. O, jakiś strzał, słyszeliście? Mam nadzieję, że to nie ta rakieta zbłądzona. Słuchajcie, jeszcze jedna rzecz, albo dwie, najpierw jedną powiem. Może padać, nie? To będzie najgorsze, co nas dzisiaj może spotkać. A najlepsze jest to, jeżeli uda się złowić takiego szczupaka, no metrowego, bo Mikołaj ma dziewięćdziesiąt osiem centymetrów, tak?
Cztery.
dziewięćdziesiąt cztery albo osiem, zobaczcie, bo się kłócimy, muszę sam sprawdzić. Jest na filmie nagrane. Sprzed roku bodajże, albo sprzed dwóch. I w ogóle chciałem wam powiedzieć coś takiego, żebyście się odnieśli koniecznie w komentarzach do takiego tematu łowiska, bo ja się chyba zapędziłem w taki kozi róg tak zwany Bo lubię wam dostarczać takie materiały yy, różnorakie, że raz jest spinning, raz jest spławik, raz jest grunt, raz jest feder. Często też, jak wiecie, zmieniam łowiska. Bardzo rzadko w tamtym roku, na przestrzeni w ogóle ubiegłych lat zdarzało się, że dwa albo trzy filmy były pod rząd z tej samej miejscówki. No, z wyjątkiem tajnej miejscówki, gdzie nagrywałem nęcenie, cały proces, z tego powstała cała playlista. Do dzisiaj wszyscy mi, jak się gdzieś spotykam z ludźmi, których nie znam, to mówią, zawsze wracają myślami do tego, do tej serii, że to było coś pięknego, żebym jeszcze to nagrał. Chociaż o dziwo nie przekłada się to na wyświetlenia, no ale mniejsza z tym, na razie nie o tym chcę porozmawiać. I ostatnio byliśmy tutaj właśnie na tych stawach cyranowskich, bra- ładnie brały szczupaki i dzisiaj jak wstałem, to myślę, kurczę, pasowałoby już zmienić łowisko, żeby było coś nowego, coś innego. I później myślę tak, no ale zaraz, dlaczego, nie? Normalnie wędkarze przecież robią tak, że jak uda się wytropić rybę, że gdzieś ta ryba bierze, to sobie jeżdżą to tydzień za tygodniem, dzień za dniem, jeżeli mamy, mamy czas na to i łowią coraz większe te okazy, coraz lepiej tą rybę czują. Wiem, pamiętam gdzie ostatnio, gdzie ona dokładnie brała, gdzie były te brania, gdzie te szczupaki stały. I prośba teraz do was, żebyście napisali w komentarzach, czy jak wy do tego podchodzicie, czy was to nie będzie za bardzo nudzić, jeżeli tak będziemy robić w tym roku. O, Miki już rzuca. Czyli jeżeli znajdę gdzieś y, łowisko, na którym ryba bierze, to nagram wam kilka filmów z tego łowiska, aż ta ryba po prostu przestanie brać, albo jak już nam totalnie się znudzi i nie będzie sprawiało nam frajdy łowienie w nim, bo robimy to przede wszystkim dla fanu. No, z tego powstają te dokumentalne filmy. Prośba o taki komentarz, napiszcie, co o tym myślicie, czy was to nie będzie zanudzać. Jeżeli nie, jest szansa, że będą się pojawiać coraz większe i coraz fajniejsze te ryby, bo jak wiecie, odkąd zrezygnowałem z usług Polskiego Związku Wędkarskiego, filmu, na filmach ryb jest mnóstwo, ryby są piękne, rzadko zdarza się tak, żeby tych ryb nie było. Do czego was też zachęcam, jeździcie, eksploratujcie, coraz więcej komercji powstaje w Polsce, łowisk prywatnych, albo sami załóżcie takie zbiorniki, zakładajcie, zapraszajcie nas, chętnie was będziemy w miarę możliwości oczywiście odwiedzać. I tyle woli wstępem, biorę się za łowienie, jedziemy z tematem. No i kto zgadnie, jaka to ryba była, bo była, powiem wam, no spadł mi cholera. Pięknie, wcięcie w tempo i zobaczcie, jaka dziwna łuska została, taka malutka. Także mam dowód, więc że nie kłamię. Chyba że się zapiął za bok, nie? No nie, łuska. Chociaż łuska, tak, on się musiał, słuchajcie, podhaczyłem. Taka drobna łuseczka, ale powiem wam, myślałem już, Miko, że ty masz. Powiem wam, że wciąłem i poczułem opór. Także wiedziałem, że będzie coś większego. No. Tu chłopaki do nas dołączyli, we dwójkę też łowią, także w czwórkę zaczęliśmy biczować. I zapowiada to dobrze, bo ty też miałeś, nie? I spadł.
Tak, tak, miałem jednego, ale spadł.
Także dwie spinki dzisiaj już zaliczyliśmy. Taką gumę w ogóle założyłem, bo się uśmiechnęła do mnie. Czasem tak mam, nie? Dobra, słuchajcie, próbuję dalej się dobrać do niego. A!
Zmieniam gumę, bo tamta była za ciężka, jakaś za sztywna i taką, taką.
Pokaż tę główkę. To są handmade'y, co dostałem te główki, pamiętam.
Nie jest napisane, ile ona ma, ale nie jest, no nie jest taka, jest duża, ale lekka.
Lekka jest właśnie.
Tylko pokaż, przyłóż ją zawsze, jak właśnie nie wiecie, bo Mikołaj też tak za bardzo nie zna się na zbrojeniu gum i na pracy. Patrzcie, ona będzie sięgała super, długość ma idealną, hak jest bardzo gruby, więc spokojnie wytrzyma szczupaka, tylko trzeba przez całą gumę ją przeprowadzić, nie? Pokaż jeszcze bokiem, tu, o to, o. Połóż gumę, o tak to się robi. Popatrzcie, macie gumę, kładziecie sobie mniej więcej, gdzie ten hak będzie wystawał, czyli coś takiego to będzie. On jest za duży trochę do tej gumy. Miki większa, on jest za duży do tej gumy. Powiem ci. Strasznie będzie wystawał. Także znajdzie jakiś inny. Mamy całą skrzynkę różnych główek. Większość jest na takie głębsze łowiska. Zobaczcie, tu jest na przykład dwadzieścia pięć gram na krótszą gumę, nie? Jak nie wiecie, jaką sobie długość kupić, o tutaj, o to, to jest spoko, już mi się podoba. Kupcie sobie różne rozmiary, różne długości i wtedy na pewno wam się kiedyś przydadzą, jak łowicie na spinning. Ile to ma?
dziesięć gram.
dziesięć gram, a widzicie? A ta ma dychę, a jest taka malutka, nie? To by było spoko, tylko że to za ciężka jest moim zdaniem. Bo tutaj na tą płyt jest dość płytka woda, widzicie, są liście. Jak ja używając główki dziesięć gram, praktycznie co drugi, co trzeci rzut mam, coś ściągam, jakąś roślinę albo jakieś liście. O, przypony Wąsowski, pozdrawiam serdecznie.
To jest siódemka.
Jeszcze mamy, tylko że ona jest za krótka.
To jest za krótko.
Weź to wyciągnij. Tutaj woblery mamy, ale na woblery jeszcze dzisiaj nie próbowaliśmy łowić.
A czekaj, a ta? To jest dziesiątka.
Słuchajcie, błystki chińskie też z tej paczki przyszły. Ile, pamiętasz, ile one kosztowały? pięć złotych?
pięć złotych.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć złotych. Popatrzcie, za pięć błystek, czyli za złotówkę od Chińczyków kupiliśmy. Eee, no, powiedzcie mi, one naprawdę nie mają jakichś haków grubych, nie wiadomo czego, ale ludzie, za złotówkę, nie? Czaicie jakie pociski? Eee, I ten portal, bo tam pytaliście się, nie? No patrzcie, to w ogóle jak śmiesznie wygląda. Ale to jest też, nie, nie, to jest za krótka główka.
Czekaj, nie wiem, czy tego nie założę.
A wsadź w ogóle tą przynętę do tego pudełka. Pytaliście się, gdzie ja kupiłem te woblery, no nie? Ste, no to jest taka y, aplikacja na telefon, albo wpiszcie sobie w Google Temu. Nie reklamuję, bo nie mam żadnej współpracy, ani nic z tego nie mam. Y, tylko takie tam hity wyskakują, że no mówię wam, za całą siatkę tych woblerów, starczy mi to na kilka lat, zapłaciłem, ile to mi kosztowało? To już mówiłem pięćdziesiąt złotych, ale tylko dlatego, bo bym trzydzieści sześć zapłacił, że sobie dobrałem jeszcze takie małe i one <laughs> najdroższe były, nie? No i co mam wam powiedzieć, no kurczę, rzucamy dalej, idą czarne chmury nad nami zawisły, ale spokojnie, chwilę jeszcze połowimy, jest godzina piętnasta, myślę, że do szesnastej godzina jeszcze ciągniemy temat. Jak się nic nie złowi, to trudno, nie zawsze ryby muszą brać, ale próbujemy. Przerzucamy, biczujemy, Mikołaj zmienił przynętę na mniejszą.
Ale na razie rybki nie chcą współpracować, oprócz tych dwóch spadków, co były, nie? Idą chmury i już robi się ciemno, bo to maksymalnie do szesnastej jest łowienie, bo już później będzie całkowicie ciemno. Więc zaraz zmienimy miejscówkę i pójdziemy o właśnie tam mniej więcej. Tam mogą być okonie jeszcze, spróbujemy się do okoni dzisiaj dobrać. Myślę, że jakbyśmy przeszli cały zbiornik, to byłaby szansa na tego szczupaka, ale raz, że się stosunkowo późno wybraliśmy, a tak, żeby było inaczej. A dwa, że nie mamy czasu już więcej, nie? Bo po ciemku nie będziemy łowić. Dwa, trzy rzuty jeszcze, słuchajcie, i idziemy tutaj, tup, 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 tup. Tam, więc widzimy się na tamtej miejscówce. Mam nadzieję, że z rybką. A nagram wam jeszcze taką ciekawostkę tutaj. Tak właśnie, nie, w ogóle go nie było słychać, nie? Ale jesteśmy obok lotniska w Mielcu i popatrzcie, jak cichutko, tak majestatycznie unosi się szybowiec. Fakt faktem, powiem szczerze, że mu troszkę współczuję, bo lata w oparach tego Melnoksu, czy Kronobyla, jak to tam kto woli, mieleckiego, bo zaciąga, zaczęło już zaciągać smrodem. Widzisz go? Miko? I widzicie, kurczę, teraz <laughs> było fajnie, już znowu mi się przypomniało ta negatywna rzecz z tą miejscówką, to zawsze będę wam podkreślał, no bo jak jest dobrze, to jest dobrze, jak jest ładnie, bo łowisko jest przepiękne, na światowym poziomie wręcz w Polsce, na polskim poziomie bym powiedział, woreczki na śmieci, zawsze czysto, wysprzątane, ławeczki, stanowiska, bardzo mili właściciele, także same superlatywy, tylko ten sąsiad śmierdzący to jest uniedogodnienie, także zaczęło ładować, no ale nic, pójdziemy tam. Dzisiaj naprawdę nie jest najgorzej, bywało dużo gorzej, że tutaj było. I zobaczcie też, jak zmienia się krajobraz, jak zobaczycie, oj, wędką zahaczyłem, jak zobaczycie, wiem właśnie, na poprzednich moich filmach tu tutaj las był, no nie? Wszystko wycinają, a to jest yy, państwowe chyba, także nie wiem. Ktoś o tym zadecydował i tutaj chłopaki właśnie, z którymi łowiliśmy, mówili nam, że wszystko do Melnoksu idzie, bo Silva przyjeżdża, taka firma, która wozi to drewno. Także jest to przerabiane chyba na płyty pilśniowe, tak mi się wydaje, bo ten zakład tym się specjalizuje. Ja osobiście, żebyście mnie też źle nie rozumieli, ja nic tam nie mam osobiście animozji do tej firmy, tylko no jak mnie coś już dotyka tak bezpośrednio, że czuję smród, że widzę coś, że nie ma drzew, to tylko dlatego o tym mówię. Dobra, bo już zaczynam zadyszkę łapać, także idziemy na stanowisko i rzucamy póki czas. Jesteśmy na nowej miejscówce. Cisza, spokój, coraz mniej ludzi. O. Ale słychać dziwne dźwięki z tamtej strony. Coś tam pracuje, nie? Jakieś zakłady, bo tam jest ta strefa przemysłowa w Mielcu. Pozostałości drzew. Ostatnio jak tu byliśmy, to jeszcze był las. No, przedostatnio, bo ostatnio już wycinali. No i powoli zmierzamy ku końcowi, słuchajcie, bo zaraz będzie ciemno.
No niestety takie filmy czasem są, że ryba nie chce brać, a wiecie, że tutaj rybki są, ryby współpracują. My się dzisiaj do nich po prostu nie dobraliśmy, ale mimo mieć takie uczucie, że jestem pewien, że są, nie? <laughs> Nie może być tak jak na wodach P Z W, że przez kilka lat nam się wydawało, że są, ale i tak nie mogliśmy ich złowić, ale byliśmy sercem za tym, że te ryby są. No tutaj wiemy, że są i po prostu jest taki dzień, że ich nie złowiliśmy. Napiszcie w komentarzach, pamiętajcie to, co prosiłem na początku filmu. Co myślicie o tym, żeby robić takie cykle z danego łowiska? No dzisiaj wyczerpaliśmy tutaj spinning, także jeżeli pogoda pozwoli, to następnym razem przyjedziemy tutaj stacjonarnie. A jak widzicie, ludzie siedzą, łowią, próbują, także możemy i my spróbujemy. Siemanko, witajcie, mamy już następny dzień, także tam no nie było wyników na tych stawach cyranowskich, więc dzisiaj spróbujemy szczęścia, szczęścia na tym zbiorniku, gdzie tutaj łowiliśmy na lodzie. Nie wiem, czy pewnie stali widzowie pamiętają, dwa filmy nagrałem dla was, bo tylko tyle tego lodu było. Mamy, widzicie, na przestrzeni dwóch tygodni praktycznie nie ma lodu, nie da się wejść. Także spinningujemy. No wiemy, że szczupaki tutaj są, wytarły się, wiemy, że są okonie. Kompletnie zdruzgotany mam sprzęt, jeżeli chodzi o bocznego troka, bo chciałem wam taki odcinek osobny zrobić, ale to będzie za jakiś czas przypomnienie, bo kiedyś dużo nagrywałem, dużo łowiłem w ten sposób okoni i do tego wrócimy. Możecie też napisać, czy chcecie. Póki co kontynuujemy temat szczupaka, dlatego w tym samym filmie kolejny zbiornik. Popatrzcie sobie, jak on wygląda. Są trzcinki, miejscami jest naprawdę głęboko, osiem, niektórzy twierdzą, że i dwanaście metrów, kiedyś też sprawdzę to echosondą. Bardzo urokliwa taka kameralna woda. Jest trochę osób dzisiaj. No też wpadły te osoby na ten sam pomysł co my, żeby pójść na ryby. Nie jest już rano, jak widzicie, słońce powoli zmierza się ku zachodowi. No tak, jeszcze szesnasta, myślę, że siedemnasta to już będzie całkowicie ciemno, ale my tutaj dwie godziny na pewno będziemy. Tutaj zaczynamy. Te stanowiska musimy opuścić i gdzieś tam będą kolejne. Woda jest nawet czysta. Nawet bardzo czysta. Po zimie. Nie ma glonów, nie ma roślin. I ja zaczynam od takiej oto przynętki klasycznej. No, plecionka, wiadomo, stalka. Niejedną rybę już wyciągnąłem. Mikołaj podobnie, mniejsza guma. Let's go. Mam nadzieję do zobaczenia za chwilkę z rybką. Drugie stanowisko. O, tam zaczynaliśmy, za tym krzakiem.
Teraz tutaj jesteśmy. Taka skarpa jest, ale da się dojść do, do wody spokojnie. I ten zbiornik jeszcze się tam ciągnie. Też na pewno dzisiaj tam pójdę, pokażę wam, jak to wygląda. Na razie zero kontaktu z rybą. Zaczepów jest tutaj multum. Co chwilę zaczepiamy, raz już mało co Mikołaj nie stracił przynęty, ale wy-, wybroniliśmy. Brakuje tylko tego głównego bohatera, e, szczupaka, ale nie spinamy się za wszelką cenę, bo tak bardziej przyszliśmy się zrelaksować i sprawdzić. Na lajcie. Jeżeli weźmie na lajcie, to będzie i kiedy indziej brał. Takie jest właśnie wędkarstwo spinningowe, widzicie, no. Nie ma zbyt wielu ciekawostek, nie ma sensu pokazywać wam technikę prowadzenia, przynętę, zbrojenie, chociaż i tak zawsze używamy w ten sam sposób, to robimy, bo nic nie bierze, czyli wszystko, co bym wam pokazał, <laughs> to jest tak jakby nieskuteczne, nie? W momencie, jak ryby się odpalą, jak zaczną brać, to wtedy możemy sobie podyskutować, jakie jest ciśnienie, jaki jest kolor przynęty, jak była prowadzona, jaka gra-, gramatura główki i tak dalej, i tak dalej. Bez tego ani rusz. Jesteśmy na kolejnym stanowisku, jeszcze piękniejszym, jeszcze urokliwszym, w takich krzakach schowanym. I powiem wam, no tylko jest dużo śmieci niestety, bo tutaj przychodzą wędkarze. Nie jest to woda P Z W, także nie tylko na P Z W są syfiarze i śmieciarze, ale tutaj to nie będę tego w ogóle komentował. Natomiast co wam chciałem powiedzieć, że coraz więcej ludzi łowi, chodzi łowić na takie zbiorniki, bo nie wszystkie zbiorniki, zobaczcie sobie, zwłaszcza do tych się zwracam, co nie opłacają karty wędkarskie, nie? Bo to się mija z celem w ogóle. Także ja tam nie chcę wam mówić, czy żebyście opłacali, czy żebyście nie opłacali. Każdy niech postępuje i robi tak, jak chce. Każdy ma swój mózg. Myślimy i tyle. Jak ktoś chce jakichś zmian, to czas najwyższy nie opłacać. Ja na przykład już od kilku lat tego nie robię. Nie podkreślam tego na każdym filmie, bo no nie jest to moim jakby yy, punktem honoru, żeby wam wmawiać, żebyście też tak robili. No ale coraz więcej osób, widzę, zaczyna też myśleć, coraz więcej youtuberów się wypowiada na ten temat. Kiedy ja dwa lata temu mówiłem, żeby tego nie robić, że nic się nie da zmienić w P Z W, to oni byli za tym, żeby zmieniać w P Z W. Jeszcze dwa lata im brakowało, żeby dojrzeć do tego, do czego ja dojrzałem, zakładając koło wędkarskie. Bo nie wiem, czy wy pamiętacie, ale myśmy, ja dokładnie przyczyniłem się do tego i byłem ojcem tego sukcesu, a <laughs> na końcu porażki, bo przyznaję się, koło wędkarskie to była największa moja porażka, jeżeli chodzi o takie tematy wędkarskie, ale nie ze względu samo założenie, tylko dopuszczenie do chlewu nieodpowiedniej osoby, która miała być najstarsza, na taka, co nas będzie reprezentować, a sodówka odwaliła do głowy, wszyscy się pokłócili, rozeszli i generalnie koła nie ma, także tam jak czasem się pytacie, czy zapisać się do naszego koła, czy nie, Miko, nie urywaj tak na siłę. To już trzeci rzut i trzeci raz zaczep robisz. Delikatnie spróbuj to odstrzelić. Ja tutaj gadam z widzami, a widzę kątem oka, co się dzieje. <laughs> Wy pewnie też zobaczycie na filmie.
Także yy, coraz więcej, kończąc wywód, bo przerwałem, yy, nie da się nic zmienić w Polskim Związku Wędkarskim. Ryby jeszcze jakby była ryba, to par sześć, to nikt by, wiecie, nie wiedział. Yy, wędkarze by się tym w ogóle nie interesowali, nie poznawaliby struktur, nie wiedzieliby, o co chodzi z zarządem głównym, zarządem w okręgu i tak dalej. Nikt by się tym nie interesował, gdyby były ryby. Po prostu panowie dali dupy po całości, bo ta ryba się w końcu skończyła, no bo ile można w ciula lecieć? No na papierze oczywiście wszystko grało i gra, nie? Zakładam, że na pewno gra. No ale woda nie widać, nie? Nie wiadomo, są ryby, czy tych ryb nie ma. No na papierze gra to są. No i tak przycięli, że wędkarze nie wytrzymali. No zachęcam też polityków, jeżeli są jacyś, którzy oglądają te filmy, a z tego co wiem są, to słuchajcie, wędkarze to nie jest Polski Związek Wędkarski. Wędkarze nie cierpią Związku Wędkarskiego w większości. Ponad dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób, które znam, z którymi łowię, a są to setki, jak nie tysiące, nie cierpi P Z W i najchętniej by chciało, żeby ten związek nie istniał, no ale do tego są potrzebni już politycy. Albo zminimalizować go, no, niech sobie będzie, ale stwórzcie jakiś drugi związek albo relatywę, żeby nie trzeba było być w, w tym związku, robić tych opłat durnych i najważniejsze, żeby w końcu pojawiły się ryby, bo jak nie, to zobaczycie, specjalnie sobie to teraz nagrywam, za kolejne dwa lata, jeżeli jeszcze jakieś szczęście mi pozwoli, że będę na tym świecie, będę nagrywał te filmy, zobaczycie, jak to się wszystko zmieni. No razem zobaczymy, nie? Czy ktoś poszedł w końcu po rozum do głowy, czy politycy zrozumieli, że wędkarze to nie jest P Z W i jak usuną kilka świń od koryta, zrobią awanturę i wezmą, zrobią z tym porządek, to tylko wędkarze będą bić brawo, bo ja często słyszę takie głosy, mnie dochodzą i pisma niektóre widzę, które idą do polityków, że no uwaga, bo Polski Związek Wędkarski to już sześćset pięćdziesiąt tysięcy wędkarzy. Takiego. Wędkarze, tylko tam powinno być dopisane za każdym razem, którzy nienawidzą Polskiego Związku Wędkarskiego. Ale to już nie jest dopisane, nie? No jak taka osoba, która nie łowi ryb, nie siedzi w tym, nie wie, no to pomyśli, no rzeczywiście jest trochę tych wędkarzy, wszystkich do jednego worka się ładuje. A to nie tak wygląda. Warto o tym mówić, nie bójcie się mówić, wymagajcie, jesteśmy klientami, bo też wiadomo, jak nie musicie płacić karty, jak wam tak kiedy najdzie, żeby pójść sobie na wodę, wodę P Z W, możecie sobie dniówkę wykupić jako wędkarz niezrzeszony. Mało tego, wystawiajcie później opinię w Google na temat Polskiego Związku, że jesteście, jeżeli może połowicie, może będziecie zadowoleni, a jak nie połowicie, to też trzeba mówić, że kurde, zapłaciłem wam, nie ma ryby, nie połowiłem, jestem niezadowolony, nie? No prosta sprawa, także, bo inaczej to się nic nie zmieni, no. Nie możemy w kółko wszyscy wystawiać pięciu gwiazdek za działalność, która zasługuje na gwiazdek, moim zdaniem, zero. No i tak, Miki widzę, że przyłożył sobie do serca to, co powiedziałem z przynętą. No. O, widzisz, opłaciło się. Czekaj, zrobię zooma. O, twistera jakiegoś fajnego. Spoko, mam.
No to dobra. Tylko żebyś tam nie wpadł. To jest ta przynęta, którą Mikołaj wydarł z krzaków. Przepiękna po prostu. Fajny ogonek, super pracuje. Ale niestety no, ryby jak nie było, tak nimo. Prośba do osób, które tu przychodzą, na litość boską. Słuchajcie, bardzo was proszę, no kurde. To było cięższe, jak to tutaj przynieśliście, nie? Butelki z kukurydzy. Ja pierdzielę, naprawdę, no jest to wieś niestety. To jest chyba jeszcze, nie wiem, czy inna mentalność, czy tu ludzie z miasta przyjeżdżają i tak robią. Już nie chcę tak skategoryzować, tak segregować, ale ręce po prostu opadają. No i takim niemiłym śmieciowym akcentem, podsumowując, no dwa dni biczowania wody dużymi przynętami szczupakowymi, kombinowaliśmy i woblery, błystki, no nie był to najlepszy okres, jak widzicie. <coughs> Przepraszam, ryby nie udało się złowić, mam nadzieję, że mnie choróbsko jakieś jeszcze nie dorwie. Ale to nic, bo będą następne dni, następne wypady i ta ryba w końcu weźmie. No ryba nie zawsze może brać, teraz się nie udało i to wszystko. Jak dotrwaliście do końca, prośba, zostawcie łapkę w górę dla zasięgów. Osoby, które są nowe, macie przycisk subskrybuj, kliknijcie, będziecie dostawać informacje o nowych filmach. A nowy film jak zwykle, piątek dziewiętnasta, weekend zaczyna się w piątkę dziewiętnastej na kanale Łowca. Ostatni raz z wyprawy szczupakowej. Ryby, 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 cześć.
Dołącz do obozu łowcy, klikając przycisk subskrybuj i poczuj moc, jakiej nie doznałeś nigdy dotąd.